Przed momentem zakończyło się spotkanie trzeciej kolejki grupy D Ligi Europejskiej między Lechem Poznań a Standardem Liège i zapraszam teraz do krótkiego podsumowania tego meczu. Zanim jednak zaczniemy, chciałbym Was zachęcić do podzielenia się własną opinią na temat tego meczu w komentarzu pod tym filmem. I zaczynajmy! Chciałbym z tego miejsca pozdrowić przede wszystkim wszystkich niedowiarków, wszystkich niedowiarków, którzy pisali mi w komentarzach po niektórych meczach Ligi Europy i gdzieś tam na forach pisali, że Lech nie wygra żadnego meczu w tej fazie grupowej. Proszę bardzo, Lech wygrywa 3-1 w świetnym stylu. Piłkarze, którzy wcześniej stali w cieniu tych bardziej medialnych, pokazali się dzisiaj ze świetnej strony. Mam tu m.in. na myśli Skórasia czy Alana Czerwińskiego, o którym wcześniej mówiłem w poprzednich filmach, że jest bardzo niedocenianym piłkarzem nawet na poziomie ekstraklasy. W poprzednim meczu Lech wygrał w Pruszkowie ze Zniczem 3-2 w ramach 1/16 finału Pucharu Polski, natomiast tamten mecz był praktycznie żadnym wykładnikiem przed tym meczem, bo no, tam zagrał bardzo rezerwowy skład, natomiast świetnie zagrał Awwad, który dzisiaj wszedł i dał świetną zmianę za bodajże Marchwińskiego, który by the way dzisiaj zagrał po raz kolejny bardzo przeciętnie, dużo tracił piłek i ogólnie średnio się prezentował. Przed tym meczem to, co Lech Poznań łączył ze Standardem Liège, no to 0 punktów na koncie, więc tak naprawdę spotkały się zespoły w cudzysłowie najgorsze w tej grupie D. No to i właśnie, i to był mecz o wszystko, można powiedzieć, bo gdyby Lech ten mecz przegrał, no to już praktycznie pożegnałby szansę na awans z grupy, a tak nadal ma ogromne szanse, bo jednak 3 punkty to nie 0. Sam początek meczu trochę mnie niepokoił, ponieważ Standard całkiem ciekawie wchodził w pole karne Lecha Poznań, fajnie operowali piłką, szybko, składnie, natomiast Lech potrafił się temu przeciwstawić i mądrze kontrował. Pierwszego gola Lech Poznań strzelił w 12 minucie i był to gol Michała Skórasia. Po świetnym dośrodkowaniu Pedro Tiby, który według mnie dzisiaj zagrał chyba najlepiej na boisku. W ogóle muszę wam się do czegoś przyznać, bo to podanie Pedro Tiby i ta asysta to tak w pierwszym ułamku sekundy przed telewizorem sobie mówię, kurde, ale zepsuł. Natomiast okazało się, że to podanie w ogóle nie było zepsute, bo jeden z obrońców Standardu się zawahał, Skóraś wyszedł idealnie w tempo i wykończył. Wykończył to naprawdę, to też nie była aż taka łatwa piłka, powiedzmy sobie szczerze. Wielu ligowców mogłoby taki strzał przestrzelić, tak jak Michał Jankowski, Maciej Jankowski z Arki Gdynia w ostatnim meczu z Koroną Kielce w Pucharze. Wygooglujcie sobie, jeśli ktoś nie wie. Drugiego gola Lech Poznań strzelił już w 22 minucie, był to gol Ishaka.
Po super dośrodkowaniu z lewej strony Tymoteusza Puchacza, który również zagrał dzisiaj świetne spotkanie. I w ogóle to była taka super akcja Jakub Moder do Puchacza, Puchacz z lewej strony do Ishaka, a Ishak bodajże z około piątego metra dobił piłkę. I kurczę, ten Lech Poznań w końcu wyglądał na taki zespół, który chcieliśmy oglądać w tej Lidze Europy, no bo z Benficą brakowało, jednak czegoś brakowało, z Glasgow było tak, no Glasgow potrafi zabijać mecze, natomiast no, z tym standardem Lech pokazał to, co wydawało mi się, że chce pokazywać od początku grania w tej Lidze Europy. I trochę szkoda właśnie tego, co nastąpiło zaraz po tych bramkach, bo Lech stracił bramkę na 1-2, też taka sytuacja dziwna, bo dość dużo miejsca miał jeden z zawodników Standardu, który oddawał strzał na bramkę, strzelił w słupek, piłka odbiła się od słupka, potem od pleców Bednarka i dobił tego gola jeden z zawodników właśnie Standardu. I kurczę, no gol tak naprawdę w najgorszym momencie i obawiałem się o tego Lecha, jeśli mam być szczery. Obawiałem się, natomiast pozytywnie mnie Lech zaskoczył, ale tak naprawdę kilka minut później, bo zaraz po tym golu na 1-2 Lech mógł stracić szybko gola na 2-2. No i tak naprawdę wydaje mi się, że ten zimny prysznic spowodował, że Lech potem już zdecydowanie bardziej skoncentrowanie grał całe spotkanie. W 36 minucie mieliśmy jeszcze całkiem kontrowersyjny faul jednego z zawodników Standardu Liège na Michale Skórasiu. Zawodnik ten miał żółtą kartkę na koncie i sfaulował Skórasia już niedaleko pola karnego Standardu w akcji ofensywnej Lecha. I Dariusz Żuraw w tamtej sytuacji miał jak najbardziej zasłużone pretensje do sędziego tego meczu, który według mnie sędziował dzisiaj na takim sobie poziomie, jeśli mam to lekko ująć. No i pierwsza połowa tak naprawdę w bardzo mądry sposób dociągnięta do końca, 2-1 i muszę też przyznać, że jedynym zawodnikiem w Lechu, który mi się tak średnio podobał, to był Marchwiński. Druga połowa natomiast rozpoczęła się najlepiej jak mogła dla Lecha Poznań, czyli golem w 48 minucie Ishaka. W ogóle była to cudowna bramka, cudowna akcja. Z lewej strony Puchacz wcześniej dostał piłkę od tego Ramireza. No po prostu palce lizać. W ogóle Czerwiński to pociągnął wcześniej. Obejrzyjcie sobie skrót, jeśli ktoś z was nie oglądał, bo no takie akcje się ogląda. No. Miękka noga Tiby. No <laughs> to jest miód, miód, miód na oczy.
No i tak naprawdę po tym golu no niewiele się działo w tym spotkaniu. Mieliśmy taką wyrachowaną, mądrą grę Lecha Poznań. Zdecydowanie bardziej wolę to niż takie cios za cios, gdzie ostatecznie Lech kończy jako przegrany. Dzisiaj Lech wyrachowaniem dociągnął ten wynik i tak naprawdę Lech jeszcze mógł w końcówce podwyższyć na 4-1, 5-1. No świetnie się to oglądało. Takiego Lecha tak naprawdę chyba wszyscy od początku Ligi Europy chcieliśmy oglądać. A więc tak, Lech Poznań zwycięża ze Standardem Liège 3-1, jak najbardziej zasłużone, jak najbardziej wyrachowane, w końcu z chłodną głową dociągnięte do końca zwycięstwo. Był to trochę taki Lech Poznań z meczów eliminacyjnych do Ligi Europy. Ja jestem zadowolony, bo od początku wierzyłem w ten zespół. Już nawet w pierwszym filmie mówiłem, żeby nie poddawać się po tej porażce z Benficą i nawet po tej porażce z Glasgow. I Lech Poznań jak najbardziej jest w stanie wyjść z grupy i mówię to teraz tutaj przed wami. Przejdźmy do zawodników plusów. Zapisałem sobie ich już po pierwszej połowie. Był to Tiba, Skóraś, Ishak, Rogne, właśnie Rogne zagrał fajnie, Czerwiński, Puchacz. W drugiej połowie jeszcze podobała mi się zmiana Awwada. Sykora super, w ogóle Sykora jakie podanie przy trzecim golu. Nie, Boże. Sykora jakie podanie przy tej akcji Kamińskiego, no to było coś pięknego przy tym strzale, pamiętacie, to z końcówki chyba 80. minuta. No palce lizać, szkoda, że to nie wpadło, mogło być tam 4-1. I tak, i Kamiński również plus z meczu, szkoda tylko tej sytuacji z tej końcówki, bo mogło być wyżej. I to tyle. Zapraszam Was do innych filmów, bo nie mówię tylko o Lechu Poznań, mówię też o innych klubach, więc zapraszam.